Polekowe zaburzenia gospodarki wapniowej. Polekowe zaburzenia gospodarki wapniowej, czyli polekowa hipokalcemia. Hipokalcemia polekowa może być uwarunkowana a. Niedostatecznym wchłanianiem wapnia z przewodu pokarmowego, b. Nadmierną utratą wapnia przez nerki, c. Niedostateczną metabolizacją wapnia z układu kostnego lub nadmiernym jego odkładaniem w kośćcu, d. Dożylnym podawaniem leków kompleksujących wapń, e. Podawaniem hormonów działających antagonistycznie do parathormonu, f. Współdziałaniem czynników wymienionych w punkcie A od A do E, czyli może zaistnieć jeden czynnik lub kilka tych czynników. Często jest niestety tak, że podwyższony parathormon ma właśnie związek z tym, że wapń ucieka z kości. I to jest naprawdę bardzo typowe i bardzo wielu pacjentów, których ja badam na biorezonansie, ma podwyższony poziom właśnie parathormonu. Co za tym idzie, obniżony poziom pierwiastków, które właśnie wpływają na podwyższenie parathormonu. No i oczywiście wapń ucieka z kości, a więc gdzieś tam możemy mieć jakieś początki osteoporozy, osteopenii i tak dalej. Czy chociażby zakwaszony organizm, bo też należy pamiętać o tym, że wapń jest nam potrzebny do tego, aby ten organizm odkwaszać. Natomiast jeśli ktoś spożywa bardzo dużą ilość takiego pożywienia, którego jeść nie powinien, tego, co go zakwasza, a jeszcze nie daj Boże, organizm nie jest w stanie trawić odpowiednio białek, które są ciężkostrawne, no to tutaj już mamy po prostu komplet różnego rodzaju dolegliwości. Niedostateczne wchłanianie wapnia z przewodu pokarmowego może być wywołane polekowym zespołem wadliwego wchłaniania. Na przykład po stosowaniu neomycyny większość wapnia pokarmowego ulega wydaleniu z kałem w postaci mydeł wapniowych oraz bezwzględnym lub względnym niedoborem witaminy D. Bezwzględny niedobór witaminy D może być wynikiem podawania leków przeciwpadaczkowych pobudzających przemianę witaminy D3 do produktów biologicznie nieczynnych oraz wydalanie czynnej postaci witaminy D3 z żółcią. Względny niedobór witaminy D3 może powstać przy podawaniu glikokortykosteroidów hamujących działanie tej witaminy w jelitach.
W jelitach i w kościach. Ponadto pochodne hydratoniny bezpośrednio hamują wchłanianie wapnia z przewodu pokarmowego. A więc, szanowni Państwo, wszystkie leki kortykosteroidowe, leki przeciwpadaczkowe i pochodne hydratoniny zaburzają wchłanianie witaminy D3, a więc jeśli ktoś jest chory na astmę, alergię czy RZS i <laughs> bierze leki i do tego suplementuje się ogromnymi dawkami witaminy D3, to tak naprawdę wyrzuca pieniądze w błoto, ponieważ ta witamina D3 w ogóle się lub praktycznie w ogóle, czy w niewielkim stopniu, nie wchłania się po prostu do organizmu. Ponadto zachęcam Was do obejrzenia mojego filmu o witaminie D3, w którym przedstawiam zupełnie inny punkt widzenia na tą całą propagandę związaną z witaminą D3. Ponadto wspominałam już też w innych filmach, że jeśli występuje jakaś choroba u człowieka, to nie jest to tak, że człowiek ma niedobór tylko jednej witaminy czy jednego minerału. Tak naprawdę każda choroba to jest zespół niedoborów i zespół zaburzeń, które należy leczyć, ale nie podając suplementy, tylko nauczyć tego człowieka, jak on ma ze sobą postępować, aby mógł być zdrowy, aby mógł to zdrowie odzyskać, a potem to zdrowie utrzymać. A te wszystkie zalecenia są indywidualne dla każdego człowieka z osobna. Nadmierna utrata wapnia przez nerki może być następstwem zbyt dużych dawek furosemidu i kwasu etakrynowego. Leki te zwiększają wydalanie wapnia z moczem. Hipokalcemia polekowa może być również wynikiem zahamowania procesów metabolizacji wapnia z kości. Na przykład takim lekiem jest antybiotyk cytotoksyczny mitramycyna lub nadmiernego odkładania się wapnia w kośćcu, na przykład po podaniu kalcytoniny. Szanowni Państwo, o wapniu zdaje się, że ja też znaczy sprawdzę, czy ten film jest w ogóle na tym kanale, bo na tym poprzednim kanale rzeczywiście miałam tam bardzo wiele filmów i zanim usunęłam ten kanał, nie sprawdziłam, czy po prostu mam te filmy gdzieś tam po prostu w kopiach zapasowych. No i się okazało, że niestety wielu filmów po prostu nie miałam, więc musiałam je nakręcić jakby w pewnym sensie od nowa. W związku z czym sprawdzę, czy ten film o wapniu jest i po prostu jeśli będzie, to podlinkuję w opisie. Tak samo podlinkuję Wam film o witaminie D3. Zachęcam Was również do obejrzenia filmu o tym, dlaczego nie pić wody z solą.
Leki wiążące wapń mogą być również przyczyną spadku jego stężenia we krwi, jeśli podać je drogą dożylną. Spośród nich wymienić należy warsenian sodowy, cytrynian sodowy, znajdujący się w dużym nadmiarze we krwi konserwowanej oraz fosforany używane do zwalczania hiperkalcemii. Patogeneza. Wapń stanowi nie tylko istotny składnik tkanki kostnej, lecz również jest niezbędny w procesie krzepnięcia krwi, przenoszenia stanów pobudzenia w nerwach lub synapsach oraz skurczu mięśni szkieletowych. Ponadto jest substancją pośredniczącą w przetwarzaniu bodźców chemicznych, fizycznych lub hormonalnych na określone działanie biologiczne. Wapń wchodzi w skład wszystkich błon komórkowych oraz organelli subkomórkowych, regulując ich przepuszczalność dla różnych substancji. Jest ponadto aktywatorem lub inhibitorem wielu enzymów. Obraz kliniczny. Głównym objawem hipokalcemii jest tężyczka lub jej równoważniki, np. skurcz głośni, skurcz oskrzeli lub powiek, napad dusznicy bolesnej, częstoskurcz, niedokrwienie palców kończyn, napad kolki brzusznej lub migreny. W okresach międzynapadowych jedynym objawem hipokalcemii może być dodatni objaw Czosteka lub Trusa, nie wiem, przeczytajcie sobie po prostu nazwę tych naukowców, ponieważ ja pierwszy raz słyszę o takich objawach, więc nie jestem w stanie tego odczytać. Pierwszy akapit na samym końcu, możecie sobie doczytać, jak są określane te objawy. W przewlekłej hipokalcemii stwierdza się ponadto zaburzenia psychiczne, czyli stany depresyjne, stany niepokoju, psychozy, neurologiczne, jak pląsawica, objawy parkinsonizmu, zmiany troficzne skóry i jej przydatków, np. wypryski, twardzina skóry, łamliwość włosów i paznokci, bruzdkowanie poprzeczne i bielactwo paznokci oraz zaćmę. Przypominam, że mówimy o hipokalcemii, czyli o niedoborze wapnia.
W hipokalcemii spowodowanej niedoborem witaminy D stwierdza się radiologiczny obraz krzywicy kości. Elektrokardiograficznym objawem hipokalcemii jest przedłużenie odcinku QT oraz załamek T o wąskiej podstawie. Rozpoznanie polekowej hipokalcemii nie zawsze jest łatwe. O jej istnieniu należy pamiętać szczególnie w przypadkach długoletniego stosowania leków przeciwpadaczkowych, moczopędnych lub kompleksujących wapń. No i wcześniej była mowa oczywiście o kortykosteroidach. Rozpoznanie musi być oparte wielokrotnym oznaczeniem stężenia wapnia w surowicy. Szanowni Państwo, ja jako dziecko byłam leczona kortykosteroidami z powodu astmy i alergii. Cierpiałam również na stan krzywicy, miałam problemy z kręgosłupem, bóle kości itd. Mieszkałam na wsi, miałam dostęp do wspaniałego, zdrowego pożywienia. Mieliśmy swoje warzywa, swoje owoce, mieliśmy jajka od kur, ja również wychodziłam na podwórko, opalałam się i tak naprawdę niczego to nie zmieniło w moim życiu. I tak byłam ciężko chora, a nawet można powiedzieć, że chorowałam coraz to bardziej, a więc jest to bardzo duży dowód na to, że rzeczywiście leki, które przepisują lekarze, są po prostu, czy może wywołują kolejne choroby u ludzi, którzy nie są świadomi tego, co zażywają i tego, co biorą. Nawet jeśli zaczniecie suplementować wapń, to nic Wam to kompletnie nie da, dlatego że po każdych antybiotykach, po każdych lekach, które człowiek przyjmował, należy odbudować cały organizm, wszystkie układy w organizmie. I tu medycyna chińska świetnie tłumaczy, w jaki sposób te wszystkie organy są połączone i nawet istnieją nawet połączenia, których byśmy się sami nigdy nie spodziewali, jak między innymi połączenie nerek z żołądkiem. Jeśli ktoś ma problemy chociażby z żołądkiem, z trawieniem, czy z czymkolwiek, co się dzieje właśnie na poziomie żołądka, no to ma problem również z nerkami. I to problemy z nerkami są pośrednią przyczyną tego, że u danej osoby trawienie nie funkcjonuje prawidłowo. A więc, szanowni Państwo, tu Żadna witaminka, żaden suplement, ani żaden kolejny lek, czy żadna kolejna magiczna tabletka nie rozwiąże problemu, ponieważ nie ma takiej możliwości, aby to rozwiązało problem. Tylko i wyłącznie doprowadzenie całego organizmu do stanu homeostazy może takiemu człowiekowi pomóc. No a później każdy człowiek powinien mieć wiedzę na temat tego, czego jego organizm potrzebuje, aby zachować to zdrowie, aby to zdrowie utrzymać i na co należy w organizmie uważać, bo każdy człowiek jest inny, można to wszystko sprawdzić. Można to wszystko sprawdzić za pomocą określonych wyliczeń. To ma również związek z medycyną chińską i każdy będzie wiedział, gdzie leży jego słaby punkt i o co powinien w swoim organizmie dbać. To są naprawdę bardzo ważne informacje, a niestety ludzie o tym nie wiedzą, no bo niby skąd mieliby wiedzieć. Dobra, to teraz analogiczna sprawa, czyli polekowa hiperkalcemia, czyli nadmiar wapnia. Etiologia. Hiperkalcemia polekowa może być następstwem a. Nadmiernego wchłaniania wapnia z przewodu pokarmowego, b. Zwiększonej mobilizacji z kości, c. Spadku wydalania wapnia z moczem lub d. Współdziałania czynników wymienionych w punkcie od A do C. Nadmierne wchłanianie wapnia z przewodu pokarmowego występuje po pierwsze w zespole Brunetta. Zespół jest uwarunkowany nadmierną podażą środków alkalizujących, to jest wodorowęglanu sodowego, wodorowęglanu wapniowego oraz mleka bogatego w wapń. Wodorowęglan sodowy, czyli soda oczyszczona. <laughs> Po drugie, przy podawaniu dużych dawek samego węglanu wapniowego, na przykład chorym z przewlekłą niewydolnością nerek, po trzecie, hiperwitaminozie D lub po przedawkowaniu AT10, witamina D pobudza resorpcję wapnia z przewodu pokarmowego lub po czwarte, przy wypadnięciu czynności hormonów antagonizujących działanie biologiczne witaminy D. Do nich zalicza się glikokortykosteroidy lub parathormonu. Hiperkalcemia polekowa może być także wynikiem obniżenia kalcyurii.
Do leków zmniejszających wydalanie wapnia z moczem zalicza się tiazydowe środki moczopędne. Badania ostatnich lat wydają się dowodzić, że hiperkalcemiczne działanie pochodnych tiazydowych uwarunkowane jest nie tylko spadkiem kalcylurii, lecz także zwiększeniem wchłaniania wapnia z przewodu pokarmowego oraz zwiększoną jego mobilizację z kości. Patogeneza. Hiperkalcemia jest przyczyną upośledzenia czynności zagęszczania moczu przez nerki, zaburzeń nerkowej gospodarki potasowej oraz odkładania się soli wapnia w miąższu nerkowym. Ponadto wywołuje ona zmianę pobudliwości tkanki mięśniowej i nerwowej, objawiającej się zaburzeniami rytmu serca, osłabieniem siły mięśniowej i odruchów ścięgnistych. W końcu zwiększenie stężenia wapnia w osoczu jest przyczyną zaburzeń psychicznych. Obraz kliniczny. Najważniejsze są objawy nerkowe. Nadmierna utrata wody i sodu z moczem jest przyczyną wzmożonego pragnienia. Przy hiperkalcemii przebiegającej z hiperkalcynurią wystąpić mogą napady kolki nerkowej. Z objawów ze strony przewodu pokarmowego wymienić należy brak łaknienia, wymioty oraz zaparcia. Hiperkalcemia charakteryzuje się przyspieszeniem czynności serca oraz dużą nadwrażliwością na glikozydy nasercowe. Badaniem elektrokardiograficznym stwierdza się skrócenie odcinka QT oraz spłaszczenie załamka T. Do obrazu klinicznego hiperkalcemii należą jeszcze takie objawy jak adynamia, osłabienie odruchów ścięgnistych i siły mięśniowej oraz zaburzenia nastroju. Przy hiperkalcemii wyższej od 16 mg na 100 ml może rozwinąć się obraz przełomu hiperkalcemicznego. Objawy to senność, śpiączka, skąpomocz i azotemia. Rozpoznanie nie jest łatwe, jeżeli zażywanie leków podnoszących stężenie wapnia nie odbywa się na zalecenie lekarza, lecz z własnej inicjatywy chorego. Osoby z hiperkalcemią mogą być traktowane przez długi czas jako chorzy z nawrotową kamicą nerkową.
lub chorobą wrzołową żołądka i dwunastnicy, przewlekłym zapaleniem trzustki, psychonerwicą, moczówką prostą lub chorobą psychiczną. A więc, szanowni Państwo, przeczytajmy to sobie jeszcze raz. Osoby z hiperkalcemią mogą być traktowane przez długi czas jako chorzy z nawrotową kamicą nerkową lub chorobą wrzodową żołądka i dwunastnicy, przewlekłym zapaleniem trzustki, psychonerwicą, moczówką prostą lub chorobą psychiczną. Szanowni Państwo, no to jest jakby <laughs> ewidentny dowód na to, dlaczego po prostu moja terapia, którą układam dla każdego indywidualnie, działa na wszystkie te choroby. No dlatego, że po prostu moja fitoterapia doprowadza do homeostazy i równowagi cały organizm ludzki, a nie skupia się jedynie na jednym problemie, z którym zgłasza się do mnie chory. O możliwości istnienia polekowej hiperkalcemii należy pamiętać też we wszystkich przypadkach choroby wrzodowej żołądka lub dwunastnicy u osób leczonych mlekiem i środkami alkalizującymi, jak również w przypadkach przewlekłego stosowania tiazydowych leków moczopędnych oraz witaminy D lub AT10. Rozpoznanie hiperkalcemii musi być poparte wielokrotnym oznaczeniem stężenia wapnia w surowicy. W rozpoznaniu przyczyny choroby pomocne może być badanie radiologiczne nerek i kośćca. Polekową hiperkalcemię należy różnicować z hiperkalcemią w przebiegu sarkoidozy, szpiczaka mnogiego, przerzutów nowotworowych do kości oraz długotrwałego unieruchomienia. No i dobrze, no i tutaj mamy jeszcze informację na temat leczenia. Możecie sobie tutaj zerknąć sami. Nas to nie za bardzo interesuje w chwili obecnej. Najważniejsze jest to, aby każdy człowiek doprowadził swój organizm do homeostazy, do stanu równowagi, bo żadna choroba nie bierze się z niedoboru tylko jednej, jedynej substancji. Tak naprawdę, jeśli człowiek jest chory, to cierpi na zaburzenia całego organizmu, wszystkich układów w organizmie. Wszystko to zostało zachwiane i należy to wszystko doprowadzić do równowagi, aby człowiek ten mógł wyzdrowieć, poczuć się dobrze. No i drugim etapem całej terapii, której powinien poddać się chory, jest to, aby dowiedział się przede wszystkim, czego to właśnie jego organizm potrzebuje do tego, aby wyzdrowieć. To, co jeszcze jest niezwykle ważne W kwestii wapnia to to, że wapń pozostaje w antagonizmie z krzemem. I teraz, szanowni Państwo, tutaj znowu należy zwrócić uwagę, w jaki sposób po prostu dajecie się nabijać w balona, bo wierzycie po prostu w jakieś pierdolety, które są udostępniane w darmowym internecie, traktujecie to jako własne i przyjmujecie jako prawdę, a nie rozwijacie się, nie szukacie żadnych więcej informacji. A prawda jest taka, że wapń robi to w organizmie, że organy i mózg przestają słyszeć jakiekolwiek polecenia od siebie wzajemnie. Wszystkie organy stają się głuche na wszelkie polecenia, które płyną ze strony mózgu, a ostatecznie system nerwowy nie jest w stanie już wydawać żadnych poleceń właśnie z nadmiaru wapnia. A więc ja nagrywam te filmy po to, aby zwrócić Wam uwagę właśnie na sposób, w jaki dajecie się oszukiwać, w jaki sposób dajecie robić się w balona i chciałabym, aby po prostu chociaż część ludzi, która to obejrzy, przejrzała na oczy i rzeczywiście zaczęła zmieniać swoje życie, aby zaczęła dążyć do tego, aby odzyskać swój stan równowagi, swój stan zdrowia i nawet jeśli będziesz tylko jedną, jedyną osobą w swojej rodzinie, która się za siebie weźmie i będzie dążyła do stanu zdrowia, to i tak będzie dużo, bo każdy krok w Twoim powrocie do zdrowia, każdy krok Twoich zmian w życiu, to jest również bardzo duży krok w całej energetyce Twojego organizmu. Każda zmiana doprowadza do tego, że podnosi się Twój stopień wibracji, a dzięki temu podnosi się Twoja świadomość. A im więcej świadomych ludzi na świecie, im więcej świadomych ludzi na ziemi, tym lepiej nam będzie się żyło wszystkim tak naprawdę. A więc im więcej, może inaczej, nie ma możliwości na to, aby wzrosła świadomość człowieka, jeśli nie zacznie w odpowiedni sposób leczyć się i dbać o siebie, dbać o swój organizm. Dlatego, że niestety, ale każda tabletka, włącznie z suplementem, daje tylko i wyłącznie złudne poczucie Tego, że coś w organizmie dzieje się lepiej. Nie tędy droga. Prawdziwa świadomość idzie do człowieka po prostu wprost z jego talerza. Natomiast człowiek, który jest zagubiony w świecie kolorowych tabletek i suplementów, to niestety, ale jest nadal człowiek, który charakteryzuje się niską wibracją, a suplementy tylko i wyłącznie maskują ten gnój, który został zakopany pod dywanem. Szanowni Państwo, aby rzeczywiście wzrost Waszej świadomości mógł zaistnieć, to musicie koniecznie zwrócić się w zupełnie, zupełnie innym kierunku. Należy zrezygnować z tego całego konsumpcjonizmu i zacząć interesować się tym, co dookoła nas. Zacząć interesować się roślinami, które naprawdę człowieka uzdrawiają. Zacząć interesować się tym, czego potrzebuje właśnie mój organizm do tego, abym mogła, abym mógł zachować zdrowie, abym mogła, mógł cieszyć się zdrowiem, bo droga do zdrowia nie wiedzie tą drogą, którą idą wszyscy. Każdy tą drogę powinien odnaleźć sam dla siebie i ta droga będzie po prostu indywidualna. I dzięki temu mamy możliwość tego, aby nastąpił wzrost świadomości u wszystkich ludzi na całej ziemi. I tym pozytywnym akcentem kończę dzisiejszy film. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach z tej serii.